Czy uważa się pan za członka tak zwanej drużyny jutra? Ja pytam, bo dzisiaj na scenie program Koalicji Obywatelskiej prezentowały prawie same kobiety.
Polska jest kobietą.
I to wystarczy? Czy w takim razie rząd powinien być, premier powinna być kobietą, mi, mi, panie, nie, nie wiem, czy ministrowie w tym momencie należy mówić, w każdym razie też powinny być kobietami. Co ma oznaczać ten przekaz, pytając już poważnie, że właśnie, że, że jutro należy tylko do kobiet, że idealny parytet to same kobiety?
Nie, takiego przekazu nie było. E, Chcę zwrócić uwagę na to, że normą polskiej polityki jest to, że wychodzi e, tłum mniej lub bardziej spoconych facetów i mówią o polityce. To jest norma polskiej polityki. I ona jest tak kompletnie sprzeczna z tym, co się dzieje w Europie, że pora to zmienić. I wydaje mi się, że to był bardzo dobry akcent i pokazanie kierunku. Za tym idą także i rozwiązania programowe. Parytet w spółkach Skarbu Państwa. Dlaczego prezesami spółek Skarbu Państwa mają być wyłącznie mężczyźni? Znaczy nie ma w Polsce kompetentnych menadżerów, kobiet? Oczywiście, że są. Tylko tak się utarło cywilizacyjnie i kulturowo, że poważnymi sprawami mają się zajmować poważni faceci. Dzisiaj pokazaliśmy, że to jest nieprawda i że pora, żeby Polska dołączyła do Europy, także w zakresie równości płac. Bo nie ma powodu, żeby kobieta na tym samym stanowisku zarabiała mniej niż mężczyzna. I jeśli te oczywistości zaczynają budzić ironię i sarkazm, to tylko pokazuje, jaką pracę mamy do wykonania.